Wyobraź sobie otwarcie nowych możliwości, wymarzonej pracy lub awansu, studiów na najlepszym uniwersytecie, podróży po świecie z pewnością siebie. Angielski ma znaczenie, zwiększa Twoje szanse na rynku pracy i możliwości globalne, otwiera drzwi do uczelni w Polsce i za granicą, umożliwia międzynarodową współpracę i badania naukowe oraz wspiera rozwój osobisty i pewność siebie. W Oxford Language Club, stworzonym we współpracy z British Language Institute, nasze sześcioetapowe kursy od A1 do B2+ prowadzą Cię od początkującego do płynnej znajomości języka i przyznają certyfikat na każdym poziomie. Ucz się na dowolnym urządzeniu, zaledwie 15 minut dziennie i współpracuj z wykwalifikowanymi nauczycielami oraz narzędziami AI do korekty wymowy, aby szybko osiągnąć biegłość w angielskim.